Cześć, witam Cię na kanale MagisMade. Dzisiaj zaczniemy robić formę silikonową, kryształową, inaczej druzy mold. Mam tutaj podstawek oraz ałun, klej do drewna. Podstawek smaruję klejem. Następnie sypię na niego ałun i zostawiam do wyschnięcia. Po dwudziestu czterech godzinach klej wysechł, a ałun się do niego przykleił. Możemy rozpocząć kolejny etap. W gorącej przygotowanej wodzie będę rozpuszczać ałun. Przeczytałam wcześniej o pewnych proporcjach, ale moim zdaniem się one nie sprawdziły, więc dlatego nie będę Wam ich tutaj podawać. Moim zdaniem najważniejszą zasadą jest ta, że należy tak dużo dodać ałunu, najlepiej stopniowo, aż przestanie się rozpuszczać w wodzie. Czyli najpierw na przykład dodajemy dwadzieścia gram, mieszamy, jeżeli wszystko się rozmieszało, to dokładamy. Kiedy już zobaczymy, że ałun się jakby już nie rozpuszcza, to znaczy, że jest wystarczająca ilość jego.
Dobrze mieszamy. Następnie przecedzamy go, żeby nierozmieszany ałun pozostał na sitku. I teraz wlewamy wodę z ałunem na podstawek. Jak widzicie, trochę mi się rozlało. Dolewamy do pełna. Przykrywamy, ale częściowo, tak żeby jednak była cyrkulacja powietrza i zostawiamy tak na dwadzieścia cztery godziny. Ja tu zauważyłam, że jakby część tego ałunu odkleiła mi się. No, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wydaje mi się, że po prostu jest to wina kleju. No ale zobaczymy, co będzie dalej. Minął kolejny dzień. Teraz wylewamy tą wodę. I są dwie wersje. Można po prostu wylać do zlewu i ym, zagotować nową wodę y, i dosypywać do niej ałun, albo wersja jest taka, że po prostu ją, tą wodę podgrzać w garnku czy w mikrofali i do niej dokładać ponownie ałun. O tak wygląda po dwudziestu czterech godzinach. Już widać, że pięknie się robi taka skorupka kryształowa.
I przygotowujemy ponownie mieszankę. Ja Wam tutaj pokazuję, ponieważ wczoraj, jak zauważyliście, trochę mi się jakby odkleiło tego ałunu od, od podstawka, to postanowiłam zrobić cztery dodatkowe formy, ponieważ robienie tej formy bardzo długo trwa. A tak to mam nadzieję, że z pięciu form chociaż jedna może się uda. I teraz po kolei na podstawki, ale już widzicie, zmieniłam sposób, po prostu delikatnie łyżką nalewam wodę z ałunem. I cały mój zestaw znowu przykrywam. O, jak zawsze widzicie, podkładam ściereczkę. I tak wyglądają nasze kryształki po trzech dniach. Teraz zostawiam ją do wyschnięcia, tak jak jest, na dwadzieścia cztery godziny, żeby sobie wyschła. Za pomocą lakieru bezbarwnego będę trzykrotnie sprayowała kryształki. Dlatego, że w obecnej chwili są za bardzo delikatne i jak zaleję je silikonem, to po prostu ten silikon się do niej przyklei. I to wszystko się zniszczy. A tak to stworzy się taka jakby skorupka, będzie to twardsze i silikon powinien po prostu ładnie się odlać, a potem odejść od tego. I tak wygląda, wyglądają kryształki po, po lakierze. Teraz tutaj mam już przygotowany e, silikon. Muszę go rozmieszać i zalać formę.
Poza kamerami jeszcze zalałam trzy pozostałe podstawki. Jedna po prostu w trakcie, że tak powiem, osuszania się wykruszyła. No to zaczynamy od pierwszej formy. No, wyszło nie do końca. Tak jak myślałam, podejrzewałam, była za cienka warstwa kleju albo wręcz nieodpowiedni klej. I to po prostu się odkleja. Podstawek zostaje, a klej z kryształkami po prostu odpada. No trudno. Zobaczymy, co dalej. Przechodzimy do drugiego podstawka. Jest! Udało się. Wygląda przecudnie. O, jak pięknie się odbiło. I pięknie się mieni. Idealna forma i idealny silikon. Jak zauważyliście, zobaczcie, tutaj kryształ, kryształki są prawie przejrzyste. W tej poprzedniej były jednak białe. Tutaj w tych mniejszych podstawkach zdecydowanie grubiej zrobiłam kleju, ale moim zdaniem jednak klej do drewna nie jest najlepszym rozwiązaniem. Zobaczmy trzecią. Odchodzi, odchodzi, ale też odeszła. Widzicie, pokruszyły mi się kryształki. To jest jakby pod kryształkami jakby była woda. Forma się udała, można to po prostu bez problemu oczyścić. O, tu jeszcze silikon troszeczkę na brzeżkach został. Więc silikon się udał, natomiast forma już nie nadaje się do kolejnego użycia. Więc to tylko potwierdza moją teorię, że po prostu to jest nie za dobry klej, który po prostu nie trzyma się plastikowych podstawek. No ale forma silikonowa wyszła przepiękna. I ostatnia forma. I ta też pięknie odchodzi bez problemu. Podstawek nadaje się do dalszego wylewania silikonu. Bardzo ładnie wyszło. Także w sumie pięciu prób mamy dwie idealne podstawki do kolejnych wylewań oraz trzy formy silikonowe. Mam nadzieję, że podobał Wam się film, jak tworzyć formę silikonową kryształową. Tu chcę Wam jeszcze pokazać, jak ładnie się wytworzyły te kryształki, ale zobaczcie, widzicie, pod spodem jest po prostu to wszystko mokre i dlatego to odpada. Ale bardzo się cieszę, że mam trzy formy silikonowe i dwie podstawki do dalszych działań. Do zobaczenia!